No to przechodzimy do pierwszego wątku dzisiaj. Czy w obecnej sytuacji Polska już teraz powinna obrać konkretną strategię polityczną? Czy rozsądnym jest przeczekanie do momentu wykrystalizowania się sytuacji na arenie międzynarodowej? I chciałbym poprosić o zabranie głosu pana Jerzego Targalskiego. Bardzo proszę, panie doktorze. Proszę mikrofon, mikrofon, mikrofon.
Uważam, że obecnie doszło do przyspieszenia, jeżeli chodzi o rozwój sytuacji międzynarodowej i budowę bloków regionalnych i dlatego dalsze udawanie, że Polska nic nie rozumie, co się dzieje i brak zdecydowania będzie dla nas niekorzystny, bo nie będziemy traktowani poważnie przez żadną ze stron. Stąd ani siedzenie na płocie nie będzie możliwe i nie, nie jest już możliwe, ani tym bardziej gdzieś przyglądanie się z boku, ponieważ są konkretne decyzje, które trzeba podjąć. To jest, jeżeli chodzi o rozwój nowych technologii, jeżeli chodzi o budowę armii, zbrojenia i być może najważniejsze to jest budowa własnego przemysłu. Trzeba zdecydować się, czy chcemy być dodatkiem do Niemiec, czy nie. Jeśli nie, to musimy rozwijać własne możliwości produkcyjne, nie w zakresie gwoździ i mebli, tylko takich przemysłów, które będą nam dawały odpowiednie zyski, które będziemy mogli potem zainwestować. Czyli to, co pan Jacek nazywa marżą, tak? Zysku. Więc nie, nie możemy dłużej. Natomiast cały czas obserwujemy taką sytuację, że Polska nie może się zdecydować. I chciałaby a to z jednym, a to z drugim. Tak naprawdę Polska jest moim zdaniem jak liść na wietrze. Kto bardziej dmuchnie, czyli naciśnie, no to w, te, w tym kierunku ten liść leci, prawda? Jak nacisną Niemcy, no to liść leci w kierunku Berlina, jak Amerykanie, no to w kierunku Ameryki i tak dalej. Czasami pojawiają się pomysły chińskie, potem się z tego wszystkiego ktoś inny nacisnął, więc Polska wycofuje i ostatecznie nie ma ani korzyści z takiej polityki, bo nie ma jasnego postawienia sprawy. Dobrze, jesteśmy z wami w zamian za to, to i to, tak?
Nawet ta polityka nie służy wzmocnieniu pozycji Polski, bo wszystko to jest robione w dość dziwny, kunktatorski sposób. Stosunki z Chinami nie służą do wzmocnienia pozycji w negocjacjach ze Stanami Zjednoczonymi, tylko tam ukradkiem się to pięć G chińskie robi, a jednocześnie obiecuje się Amerykanom. I nie jest to ani gra na dwa fronty, ani nie jest to balansowanie, ani nie jest to jakaś przemyślana strategia. To jest po prostu chaos i przypadek, tak bym to nazwał. Bo chociażby w wypadku tego pięć G co innego mówi rząd, co innego robi się na poziomie samorządów. Wygląda tak, jakby tak naprawdę Polską nikt nie rządził, jeżeli chodzi o strategiczny rozwój. Tak? My się koncentrujemy na bredniach i bzdurach, natomiast przemyślanej strategii nie ma. Dlatego uważam, że jest w tej chwili moment, że wyboru i trzeba jasno zdać sobie sprawę, że każdy wybór ma swoją cenę, tak? Trzeba to określić, czego my żądamy w zamian, jakie koszty jesteśmy gotowi ponieść i w sposób jasny dążyć do z góry wyznaczonego celu, a nie cały czas się chybotać i udawać, a to, że z jednymi będziemy dobrzy, a to z drugimi. No, oświadczenia takie jak tam ministra Czaputowicza, że my i chcemy i z Niemcami, czyli z Unią, i z Ameryką. To jest po prostu niemożliwe w sytuacji zaostrzającego się konfliktu. W sytuacji, kiedy teraz Niemcy przystąpiły do budowy własnego, nazwijmy to, imperium, można to nazwać Czwartą Rzeszą albo Unią Niemiecką, jak kto woli. Więc dalsze udawanie, że niczego nie rozumiemy, zakończy się tym, że zantagonizujemy po prostu wszystkich. Bo można antagonizować jednych, wchodząc w sojusze z innymi, ale zantagonizować wszystkich swoją niepoważną postawą, to jest najgorszy z możliwych wyborów. A tak to w tej chwili wygląda. Jakby tak naprawdę nikt nie wiedział, w którym, w którą stronę Polska chce pójść i udawał, że można pogodzić wszystkich ze wszystkimi, a jest to po prostu niemożliwe. Tak może jeszcze było kilka lat temu, ale nie w tej chwili.
Panie doktorze, bardzo proszę. Doktor Jerzy, Jerzy Jacek Bartosiak, przepraszam.
Postaram się uzupełnić wypowiedź pana doktora, podając kilka konkretnych przykładów. Otóż jesteśmy rzeczywiście w takiej sytuacji, że Amerykanie łamią ład międzynarodowy, który sami stworzyli po to, żeby uniemożliwić wzrost potęgi chińskiej. Bez złamania tego ładu międzynarodowego nie uda się Amerykanom odnieść sukcesu. Eskalują specjalnie po to, żeby póki jeszcze mają, jak uważają, siły to zrobić i żądają od swoich partnerów, sojuszników, państw współpracujących deklaracji oraz konkretnych działań, jak na przykład z pięć G, jak na przykład z różnymi innymi inwestycjami chińskimi. No i Amerykanie mają problem, dlatego że nie wszyscy sojusznicy są chętni. Kilka dni temu premier Singapuru wyraźnie powiedział, że nie będzie tu żadnego wybierania ani mamy, ani taty. I jest to inna rywalizacja niż ze Związkiem Sowieckim. Związek Sowiecki nie był częścią ładu światowego w kontekście, w sensie gospodarczym, wielkim potentatem produkcyjnym, kupującym i sprzedającym, a Chiny są. I wyraźnie Niemcy i Europa kontynentalna też nie ma ochoty dać się opisać w dualistycznym konflikcie. Przede wszystkim moim zdaniem z tego powodu, że Europejczycy uważają, że Amerykanie nie pokazali jakości przywództwa, które jest w stanie wygrać rywalizację z Chinami. Ja wiem, że w Polsce to brzmi strasznie, ale tak, tak to wygląda, tak Europejczycy uważają. Nie to, że Europejczycy pokazali jakość przywództwa, które byłoby w stanie wygrać, ale taka jest opinia, tak, na kontynencie. Bez przesądzania, czy jest słuszna. W związku z tym my mamy bardzo złożoną sytuację bezpieczeństwa jako Polska. I chciałbym tu pokazać, to nie jest czarno-biała sytuacja. Mamy bardzo złożoną sytuację, na której można bardzo dużo przegrać, ale można też wygrać. Po pierwsze, jest kilka kierunków polityki. Pierwsza jest taka, że nie siedzimy na płocie. My z Chinami nie mamy właściwie żadnych interakcji handlowych poza jakimiś śladowymi. Po prostu. Taka jest brutalna prawda. To Niemcy siedzą na płocie, albo Australia, albo Tajwan, albo Korea Południowa, albo Japonia, nawet Francja, ale nie Polska. To bardzo komf- oczywiście fajnie byłoby, żebyśmy w przeszłości zarabiali na rynku chińskim tak jak Niemcy, Amerykanie, Francuzi i tak dalej. To uważam był, był wielki błąd trzeciej Rzeczypospolitej, że nie wykorzystywała tego, co Zachód, ale to już mniejsza, to już jest przeszłość. Więc nie siedzimy na płocie tak jak oni, bo nie ma tego płotu dla nas. My siedzimy na odległej górze i możemy się przyglądać, jak walczą tygrysy. I to jest z perspektywy chińsko-amerykańskiej rywalizacji bardzo komfortowa sytuacja. Wykorzystajmy to. Przede wszystkim, moim zdaniem, nie przez zbyt głośne krzyczenie. To jest jedna rzecz. Druga to jest taka, że Europejczycy na kontynencie Albo teraz zaczną się konsolidować, pod przywództwem niemieckim oczywiście, <laughs> bo jakże inaczej, i zaczną budować imperium europejskie z prawdziwego zdarzenia, albo Europa pogrąży się w nicości społecznej, gospodarczej, bez projektu modernizacyjnego, bez siły, będzie trofeum w walce chińsko-amerykańskiej. A zatem uważam, że będzie bardzo gorące lato przed przywódcami europejskimi. Jeżeli podejmą decyzję ostrej konsolidacji, to zacznie być wywierana presja na państwo polskie. Dlatego, że proces konsolidacji w Europie się nie uda bez Polski. Pierwszym zainteresowanym będą Niemcy, żeby przekonać nas. W związku z tym wybory polityczne, które są w tym roku przed Polakami, mogą mieć ogromne znaczenie, pomimo że wydają się banalne. Dy-, wybór będzie trudny, wbrew pozorom. I tutaj nie zgadzam się w pełni z panem doktorem. Nazywam to wyborem pomiędzy opcją kontynentalną a opcją neoatlantycką. Oczywiście, gdy my się tu wypowiadamy z perspektywy miłości do ojczyzny i polskiego projektu cywilizacyjnego, to najlepiej by było rzeczywiście, żeby nie związać się z gospodarką niemiecką, nie być podporządkowanym jej i rozwijać własną marżę, własne łańcuchy dostaw, własne technologie, no własny, własny przemysł, własną produkcję, własną jakość. Problem polega na tym, że jesteśmy silnie związani z kontynentem i z gospodarką niemiecką i nie mamy skąd wziąć tej siły, żeby coś takiego zbudować. Przez trzydzieści lat nie zbudowaliśmy tego niestety, a, te, a Amerykanie, i tu ubolewam nad tym, nie chcą nam tego dać po prostu. Wyraźnie nie bardzo mają apetyt, żeby zbudować realne Międzymorze, realne Trójmorze, wypełnić to treścią i pieniędzmi, i funduszami, i inwestycjami. Może się to zmieni jutro, pojutrze, za tydzień, może usłyszymy o wielkich zmianach, ale na razie tego nie widać. Też bym chciał wybrać taki projekt cywilizacyjny i po to napisałem książkę o Rzeczpospolitej, która wydana została dwa lata temu, która przewidywała ten moment, ale nie proponują Amerykanie tego. Zatem presja pomiędzy obozem, napięcie między obozem kontynentalnym a neoatlantyckim będzie bardzo silne i to już widać teraz w polskiej polityce. Przede wszystkim nie zmieni się nasz stosunek do Rosji, bo przy, tak, jeżeli będzie rzeczywiście okres chaosu międzynarodowego i Amerykanie będą się poświęcać rywalizacji z Chinami i, być, i może wybuchnąć wojna na zachodnim Pacyfiku, co jest bardziej, coraz bardziej prawdopodobne, to Rosjanie mogą tę sytuację wykorzystać. W obu scenariuszach. Czy gdy będziemy w obozie neoatlantyckim, czy w kontynentalnym, będziemy głównym buforem na wschodzie i to czy nowe imperium europejskie, czy w Świat atlantycki, neoatlantycki będzie negocjował z Rosją siłą przestrzeń na wschodzie. Uważam, że najwyższy czas, żebyśmy się wreszcie zmierzyli z dorosłością po trzydziestu latach. Zbudowali siły zbrojne z prawdziwego zdarzenia, które tak jak siły zbrojne Turcji są czynnikiem polityki zagranicznej Turcji. I na swoim przedpolu czynią uwagę. Kończąc ostatnie zdanie, przepraszam, bo takie przydługie wprowadzenie, ale przez szacunek też dla pana doktora chciałem się wypowiedzieć do, w, szczegółowo. Rzeczywiście najważniejsze, że jak kurz opadnie po tym wszystkim, czy będzie wojna kinetyczna, czy nie kinetyczna, żebyśmy zajmowali wyższe miejsce w światowym podziale pracy i nie byli zniszczeni wojną. To bardzo ważne, żebyśmy wyszli z tego zamieszania na wyższym miejscu w światowym podziale pracy. Bez tego będziemy tylko właśnie strefą eksportu ludzi, taniej pracy w nowym rozdaniu geopolitycznym, tak.
Dwie minuty odpowiedzi do tego, co pan Bar- Jacek Bartosiak powiedział. Bardzo proszę.
Dobrze. To było ogólne wprowadzenie, a jednak ja proponuję, żeby się trzymać tem, pytań, które ustaliliśmy i pytanie było pierwsze konkretne. Czy mamy już teraz obrać konkretną strategię polityczną? I na to pytanie doktor Jacek nie odpowiedział, tylko przedstawił, więc żebyśmy mogli dyskutować, to trzeba odpowiadać na konkretne pytania. Moja odpowiedź jest tak, że dłużej się nie da uniknąć udawania. Słucham? No dobrze, ale tu mamy, dyskuto- mamy dyskutować, a nie bawić się w dyplomację. Nie jesteśmy w M S Z-cie.
Dobrze. Tak? To proszę.
No i dobrze, właściwie, właściwie po prostu zapomniałem odpowiedzieć na to, ale to jest bardzo dobry moment, bo odpowiem tylko i konkretnie.
Pan doktor Bartosiak, bardzo proszę.
Powinniśmy przyjąć strategię w korytarzach M S Z-u i w ośrodku kierownictwa państwa polskiego wybór dużego projektu cywilizacyjnego budowy bloku państw Polski, oddzielnego centrum rdzenia Europy, jednocześnie nie mówiąc wprost o tym Niemcom. I wymuszać, lewarować Niem- Niemcami i Chinami Amerykanom, żeby Amerykanie jednak płacili za to i odpowiednio, odpowiednio wsparli nas. Tylko do tego potrzeba mnóstwa umiejętności ludzi, kompetencji i zmiany gry statusowej między nami a Amerykanami. I w tej chwili to będzie trudne, bo Amerykanie są w szale bojowym. W związku z tym uważam, że należy rozpocząć od tego scenariusza, ale nie zrażać do siebie Niemców. Od razu.
No więc ja się zgadzam z tym scenariuszem, czyli tutaj się zgadzamy, że trzeba teraz rozpocząć konkretną strategię polityczną, tylko że my tej strategii nie możemy rozpocząć, nie antagonizując Niemców. Dlatego, że pierwszą rzeczą, którą Niemcy zrobiły, jak zaczęło no, przybierać jakiś kształt, wprawdzie mglisty, to Międzymorze ograniczone do Trójmorza, to zgłosiły tam swój akces i na razie są obserwatorami. Więc nie można tego robić nie antagonizując ich, bo będziemy ich spod napotykali, czy już ich napotykamy wszędzie. Napotykamy ich w każdym kraju Trójmorza, napotykamy ich na Ukrainie i tak dalej.
Ja bym prosił tylko, jeśli...
Więc udawanie w tym wypadku jest niemożliwe. Można oczywiście, trzeba być elastycznym, ale udawanie, że nasze interesy i ich interesy nie są antagonistyczne, nic nie da, tym bardziej, że Niemcy o tym doskonale wiedzą i dlatego usiłują doprowadzić do zmiany władzy w Polsce za wszelką cenę.
Ja bym tylko, jeśli pan, panie doktorze, jeśli jak zaraz pan zacznie, bym tylko poprosił, żebyśmy się trzymali zasad po prostu. Pięć minut po pięć minut i potem po, po dwie minuty.
No, ale to są, wydaje mi się, fajna ta dynamika.
Dobrze, ale proszę bardzo, oczywiście oddaję panu głos.
Bardzo mi się zresztą podoba ta formuła, bo, bo jest taka, no, konkretnie. Ja bym zrobił to w sposób następujący. Coś w tym jest, co mówi pan doktor, że się nie da bez antagonizowania, zwłaszcza że Niemcy są przyzwyczajeni do narzucania swojej woli nam i w ogóle uważają, że są pępkiem świata w Europie. Tak naprawdę jest, widziałem to na własne oczy. Natomiast należy w ogóle własną mapę mentalną przebudować. Polacy mają straszny problem z zdefiniowaniem samych siebie. Po pierwsze, należy wyraźnie dać do zrozumienia partnerom w zachodniej Europie kontynentalnej, że Rosja nie jest bez naszej zgody graczem w Europie, bo nie jest. Bez Polski i Ukrainy Rosja nie ma lewarów gry politycznej w Europie. Chyba Francuzi zapomnieli o tym i Niemcy i wreszcie należy to twardo zakomunikować im, że bez nas nie ma żadnych porozumień na temat Ukrainy i Białorusi, bo nie pozwolimy na to i zniszczymy wszystkie porozumienia, które między nimi są. Wykorzystamy naszą przestrzeń i położenie geograficzne do wspierania tego. Wydaje mi się, że nikt jeszcze tego nigdy naszym kolegom z Zachodu nie zakomunikował. W związku z tym oni nie liczą nas w tej grze. Co widać było po formatach mińskich. Mało tego, należy po prostu powiedzieć Niemcom, słuchajcie, wy macie strategię, strategię cierpliwości strategicznej, patrzycie, kto wygra, generalnie chcecie utrzymać swoją gospodarkę. I tak będziecie nas potrzebować. Więc co dajecie? Bo mówię wprost, ja to mówiłem od wielu lat, zarówno wbrew temu, co oni nam mówią, bo mają za darmo to, i Niemcy, i Amerykanie bardzo Polski potrzebują. Nie rozumiem, dlaczego Polacy zawsze myślą, że ktoś nam robi łaskę, rozszerzając Unię Europejską albo przyjmując nas do NATO, albo wysyłając wojska nawet nad Wisłę. Sojusze nie polegają na żadnych przysługach, ani wspólnoty gospodarcze. I to już w sobie, postawienie takiego, takiej kwestii jest ogromną różnicą. Mało tego, należy zakomunikować natychmiast. Ja napisałem taki tekst o tym, rewizja doktryny Mieroszewskiego i Giedroycia potrzebna od zaraz.
Zakomunikować, że na wschód, bez naszej, na wschodzie nic się nie będzie działo bez zgody Rzeczypospolitej. Trzeba to zakomunikować ambasadorowi chińskiemu w Warszawie, że każde dyskusje z Niemcami o Morzu Bałtyckim, o Morzu, o Morzu Czarnym, o komunikacji, o autostradach, o różnych rzeczach będzie uważane za, wro, za wrogie wobec nas. Albo na przykład wszelka infrastruktura w Dolinie Dunaju będzie uważana za coś, co w grze o sumie zerowej osłabia państwo polskie i nasz, naszą decyzyjność. I należy to zakomunikować Chińczykom. I oni naprawdę będą mieli zgryz, bo bez Polski nie da się dostać do głównej osi Europy. A Chińczycy bardzo potrzebują tego. I to samo Niemcom trzeba to twardo egzekwować, tak? Ale trzeba rozmawiać, trzeba to jednocześnie skutecznie mieć wizję, rozumieć to, tak? Wszystko. Nad tym się zastanawiam, czy, czy jest to pełne zrozumienie. Trochę przydługo, ale mam nadzieję, że odpowiedziałem, panie doktorze, na to.